dziewięćdziesiąt procent osób na moim miejscu by się niesamowicie zraziło do Pol'and'Rocka. Bardzo się zraziło. Zacznijmy od tego, że jechałem BlaBlaCarem z takimi ziomeczkami. Mega spoką ekipą się zgraliśmy. W ogóle kierowcy pierwszy raz w życiu BlaBlaCar, tam chłopak i dziewczyna, taka para. Dojechaliśmy na miejsce. Wysiadamy, przeszliśmy kawałek, no to były dosłownie dwie minuty. Ja mówię, dobra, idę się odlać i śpiwór zostawiłem. Po dwóch minutach z wyjścia z samochodu zgubiłem śpiwór. Jak już wróciłem, nie było go. Znaczy nie, no wróciłem po trzech dniach po ten śpiwór w sumie, więc, więc nie mogę tu nikomu nic zarzucać, że został on wzięty. No ale tamci znajomi, z którymi jechałem, ja mówię do nich, że chodźcie, wróćmy się, proszę was. A oni byli tak niesamowicie napaleni, bo oni po drodze już strasznie dużo pili. Bo widać, że bardzo byli stronni do alkoholu. Mogliśmy wrócić, co by trwało pięć dziesięć minut. To oni, że nie, no dawaj, my już musimy się napić, musimy tam kupić jakieś piwo, coś tam. No takich niosło co do tego alkoholu. Mówię, no dobra, no okej, na drugi dzień pójdę. Nie poszedłem na drugi dzień, bo co, to co później się działo, to Boże kochany. To było akurat coś, w co wiele osób aż nie potrafiło uwierzyć, ponieważ tam jest taki klimat, są ludzie tak otwarci i mili, że ciężko było ludziom wyobrazić sobie, że zdarzyła się taka sytuacja. <laughs> Ale oczywiście nie byłbym sobą, gdybym jakiegoś przypału ze sobą nie przyprowadził. Nie byłbym magnesem na jakieś, nie, jakieś chujowe akcje, to nie byłbym sobą. Poszliśmy po, po kupony na piwo. Staliśmy tam w kolejce, to była pierwsza rzecz, jaką poszliśmy. Druga, przepraszam, bo najpierw do, w namiocie odnieśliśmy wszystkie tam bagaże i tak dalej i tak dalej. Stoimy w kolejce po kupony i jakiś taki pijoczek totalnie losowo podbił, on nie stał w ogóle w kolejce, totalnie losowo podbił i zaczął mu wyrywać te kupony z rąk. A tamten gościu od razu tak się jak wkuł, on był takim <laughs> chyba alkoholikiem. Normalnie ten, co, ten znajomy, co zjechał w samochodzie, bo on tak wyrwał i mówi, co ty robisz? Pojebało cię? To kup kupony na piwo są, jak chcesz się napić, co nie? Tamten pijoczek mówi, że, że nie, że ty wpierdoliłeś się w kolejkę i kupony mi zajebałeś. A my wszyscy tacy wryci w szoku, w szoku. Co ty pierdolisz w ogóle? Człowieku, stary, staliśmy tu w kolejce, a ty w tym momencie nam kupony wyrywasz. A on, że nie, że on się kłóci, że na sto procent on stał w kolejce i on mu wyrwał kupony z ręki, a nie odwrotnie. No stary, coś tak mu się poprzestawiało na bani. I nagle podszedł jakiś typ, tak dwa metry od nas i stał i cały czas się patrzał. No i ja widziałem, że no nie bez powodu taka osoba podeszła, no ja podchodzę, mówię, stary, widzę, że tam jesteś, jesteście znajomymi, może ogarnij kolegę, co? Bo tam troszkę chyba za dużo wypił. A tamten mówi, no ja to w-, wryty stałem w szoku, mówi, no nie, no wydaje mi się, że koledzy to na pięści powinni wyjaśnić. Ja mówię, no nie, no ty jesteś jebnięty jakiś na łeb, chłopie, stary, dopiero tu przyszliśmy, chcemy sobie wychillować, a ty jakieś problemy robisz. <laughs> Ja ale już nie mogłem dalej rozmawiać, bo kolejny kolega mu miał piwo w dłoni. Już taki mówi, dobra, ja im wpierdalam. I tak postawił Zie- piwo na ziemi, ja już wiedziałem, że nie ma żartów, tak zaczynam go, go blokować drogę, mówię, nie, uspokój się, spokojnie, wszystko ten się jakoś załatwi, co nie? A <laughs> nie, no jeszcze ten pijaczek mówi, że no widzi, widzę, że jesteście ekipą, to możemy zrobić ekipa na ekipę, się będziemy coś tam napierdalać, bo moja już idzie. No i przyszła jego ekipa, kolejne pięć osób, to ja już do nich no mówię, że no proszę, ogarnijcie ich czy coś. Ekipa podeszła, mówi, że przepraszamy was najmocniej, że już ich bierzemy, wzięli takich, tam jeszcze ten pijoczek tak próbował, że, że się odwracać, że nie, że nie, coś tam, a oni go wzięli, nie, chodź, chodź, na spokojnie, nie rób problemu. Więc wszystko okazało się ogarnięte i wszystko było rozwiązany, problem został. Przyjechaliśmy około północy, a do około trzeciej w nocy, prawie trzeciej w nocy piliśmy. Szkoda, że piwa, bo ja po piwach się strasznie źle czuję. Są to dla mnie najgorszy możliwy alkohol. Ja wolę pić zupełnie coś innego. <laughs> I czaicie, co się odjebało? Było zaraz przed trzecią, mówimy, że dobra, zwijamy, dobra, zwijamy. A tam namiotów było tysiące, jak nie dziesiątki tysięcy. Kurwa! Trzy godziny do prawie szóstej rano łaziliśmy pomiędzy namiotami, szukaliśmy swojego namiotu, swojego obozowiska, no nie dało się, to wszystko jak kopiuj wklej wyglądało. Chodzimy, chodzimy, <laughs> znajomy już tak, już tak zaczyna siadać, mówi nie, pierdolę, ja tu na ziemi się kładę, idę spać, pierdolę, to ja mówię, nie no dawaj, wstajemy, musimy, to musimy to znaleźć, no niemożliwe, że to zgubiliśmy. Chodziliśmy przez prawie trzy godziny w to i z powrotem, nie mogliśmy. Najlepsze jest to, że jakiś znajomy mówi, że o, co tam, Zgu- zgubiłeś się, czego szukasz, czego szukasz? I okazało się, że ten znajomy, ty znajomy znajomego, którego się totalnie losowo spotkali jeszcze z pięć godzin wcześniej. Mówi, stary, no normalnie, no obóz zgubiłem, nie wiem gdzie ja jestem, stary, no nie wiem gdzie dojść. A tamten mówi, ten losowo spotkany gość, co, nie pamiętasz? Tam masz obóz. A my takie, o kurwa, dobra, rzeczywiście, lecimy tam. W końcu znaleźliśmy, przespaliśmy się. Poszedłem spać, to już było około szóstej, a koło ósmej już się zrobił taki żar, taki totalny żar, że już przed ósmą wstałem, obudziłem się, bo nie mogłem wytrzymać w tym namiocie, była taka duchota, że Boże kochany. Wstałem z tego namiotu, wziąłem ze sobą kocyk, idę w pizdu, tam. Szukać cienia jakiegoś, no żeby było na dworze, ale żeby był cień. Ale no niestety nie byłem jedyny, który na to wpadł. Strasznie dużo osób pozajmowało miejsce z cieniami. Wyszło, że przeszedłem chyba z półtora kilometra wzdłuż w ogóle całego eventu, żeby znaleźć sobie jakikolwiek cień do spania. I totalnie tam, gdzie mieliśmy obóz, to od razu po drugiej stronie, całkowicie na samym końcu znalazłem. Była taka krata i na trytytkach było zawieszone taka reklama. Reklama, billboard, jak zwał, tak zwał. I ona puszczała taki, taki cień, że ja popatrzę na słońce, będzie przychodziło tam. Czyli cały czas, tu nawet jakbym usnął na pięć godzin, to będzie, będę cały czas w cieniu, super. Położyłem się, prawie od razu mi odcięło, a byłem na takim kacu, że tak mi wszystko bolało. A, i przypominam, że nic nie jadłem przez prawie dwa dni. Poszedłem spać. Nie uwierzycie, co się stanęło, no dla mnie to totalna patologia, co się stało.
Co gość się odjebał. Był, dostali wszyscy informację, że około godziny szesnastej, siedemnastej ma się zerwać mocny wiatr. I dlatego wszyscy pracownicy, którzy tam byli, zajmowali się, tacy opiekunowie, nie wiem jak to nazwać, wolontariusze, mieli poodcinać te wszystkie trytytki z reklamami. I chłop przyszedł, odciął to i mnie na tym słońcu zostawił, nie obudził mnie, poszedł sobie w pizdu z tą reklamą, ja totalnie nieświadomy, leżę, po kilku godzinach się budzę.
Wiesz, że widać po twarzy?
<laughs> Stary!
<laughs>
Weź mi nawet nie mów, co ja tam myślałem, że zde... Ale to coś tam się... Chwilę opowiem do końca, bo jeszcze pięćdziesiąt zdań do przodu lecieć, ja muszę po... się spowalniać, po kolei wszystko lecieć z informacjami. No ja się budzę, ja patrzę, co się dzieje? Boże, na totalnym kacu, pusty żołądek, prawie dwa dni nie jadłem. Taki wysuszony, jak kurwa, nie wiem. Patrzę? Gdzie jest ten billboard? Wy co się dzieje? Ja na tym słońcu biorę, wstaję. Ledwo co wstałem. Mówię, jak ja bez energii jestem, jaki cały poobijany. Mówię, tak, jeszcze taki prawo, lewo się patrzę. Mówię, no kurwa, no stał tu, stała tu ta reklama na tym płocie, co się stało? No i wziąłem kocyk, idę. Nigdy w życiu nie miałem takiego stanu. Nie to, że tak silnego kaca, ale takiego poziomu totalnego osłabienia organizmu. Ja chodziłem tip-topem, patrząc się na swoje stopy, z taką prędkością, z taką prędkością szedłem. I ja kompletnie nie miałem pojęcia, czy ja będę miał siły na następny krok. Byłem tak zbity z energii, tak odeszony, wypruty z esy, że nie wiedziałem, co się ze mną totalnie dzieje. Nigdy nie czułem się aż tak bardzo zwaty, tak wypruty. Masakra to była. Ale jak chłop mógł tak zrobić? Nie obudzić, chociaż przepraszam, jak coś to odcinam, czy coś ten, no zostawił mnie w pizdu. Ale najlepsze jest to, że miałem jeszcze taki wachlarzyk. Wachlarzyk jeszcze z Pyrkonu, z Festiwalu Fantastyki. I ja, ja no nie machałem się, no nie miałem energii, żeby się machać na tym słońcu tym, ale tak idę. I tak idę powoli sobie, idę. I nagle słyszę jakiś, jakiś anime, anime opening, jak na całą pizdę na głośniku. Pum, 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 marikete no yume wo, kaki atsume. Co się dzieje? Nie wiem, co się dzieje. Idę przed siebie. Ja nawet nie wiedziałem, jaki mam cel podróży. Ja po prostu musiałem gdzieś zrobić cokolwiek. Byłem przesuszony, byłem bez energii, pusty żołądek, nic, nie wiedziałem kompletnie. I nagle podchodzi do mnie gość właśnie co z głośnikiem ten i mówi: ło, stary, byłeś na festiwalu fantastyki w Pyrkonie, poznaję po wachlarzu, co nie? A ja mówię, tak, tak, no byłem, byłem, byłem. No coś tam stary, stary i coś go gada do mnie, gada, gada, ja tylko idę z tak z przymkniętymi oczami, tak mówię, no super, super, no zajebiście, <laughs> zajebiście. On mówi, że nagle, że jak tam, co się dzieje z tobą w ogóle, wszystko w porządku? Ja mówię, nie, stary, ja tak mu z grubsza opowiedziałem, co się stało. Ja mówię, i on nagle mówi takie, że wody, wody, że po prostu proszę, zaprowadź mnie do źródła wody. Mówi, pewnie, spoko, nie ma problemu, ziomuś, chodźcie tam, zaprowadzę, co nie? Eee, I zaprowadził, ale cały czas gadał, gadał, gadał.
Ale to było spoko, to nie było takie gadanie, które mnie tak jeszcze bardziej dobijało, tylko gadanie, które tak troszkę mnie wyciągnęło z tego z wyprucia z esy. Tak fajnie mnie do ziemi przywracał, że byłem, czułem, że dobra, jestem tu i teraz. Przy wodopoju była kolejka ogromna, jak ja to zobaczyłem, mówię, dobra, chuj, umrę, ale dobra. I taki skulony, normalnie pomintolony, stoję sobie i nagle słyszę, Jacek, co ty tutaj robisz? Ja pitole, Jacek! Ja tak tylko... Co jest, że ktoś mnie woła? Ktoś mnie tu zna? Mówię, co się dzieje? Ja patrzę, a tam koleżanka z Holandii, którą nie widziałem chyba z dwa lata. Tak totalne losowe spotkanie. Podchodzi do mnie, że cześć, cześć Jacek, co tam u ciebie? No, wszystko w porządku, tylko że to, no tak też z grubsza powiedziałem historii, mówię, ja tak patrzę, dwie wielkie baniaki są napełnione wody. Mówię, proszę cię, nalej mi troszkę wody do butelki, proszę cię, no normalnie umrę, jak tego nie <laughs> zrobisz. Na litość wziąłem, dała się zbejtować i pół butelki wody zgarnąłem od niej. <clears throat> Ale nie, bardzo mi było miło w ogóle, że mnie uratowała. Nalała mi, napiłem się, mówię, dziękuję ci bardzo, no uratowałaś mnie, no po prostu mnie uratowałaś, dziękuję ci. Najlepsze jest to, że doszedłem do tego wodopoju i to było coś takiego, że były kran po jednej i stro- drugiej stronie i taki rządek, tak pięciu, i tak pięć, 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 takie rządki, co nie? I każdemu normalnie leciała woda. Ja odkręcam u siebie, pyk, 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 takie, no że ledwo co te krople się odłączały od siebie, w ogóle ciśnienia nie miałem, ale już nie miałem siły w ogóle o, zmienić stanowisko i stałem tak, taki pomintolony z tą butelką i tak stoję sobie i stoję, aż na pewno kurwa z dziesięć minut stałem, aż się napełni, ale no musiałem, musiałem mieć zapas wody dla siebie, bo normalnie bym umarł. Później miałem misję, żeby dojść do swojego obozowiska. <laughs> I taka sytuacja, że przez to, że nie miałem kompletnie energii, robiłem parę przystanków, że na przykład <laughs> Znalaz, znalazłem cień, położyłem kocyk, spałem przez pół godziny, budziłem się, wstawałem, szedłem kolejne, nie wiem, jakieś pół kilometra, znowu znalazłem cień i tak parę przystanków robiłem. Śmieszna sytuacja. Ale w, po drodze, no, ca- byłem coraz słabszy przez, przez brak jedzenia czegokolwiek i spotkałem najlepsze co? Znowu tą samą osobę, która właśnie namawiała na piwo, co z nami jechała BlaBlaCarem. Tak totalnie ją spotkałem. I jadła bagietę czosnkową. Mówi, coś tam, o ja to chodź, no tu podejdź, co, chcesz bagietę czosnkową? Ja mówię, tak, tak, muszę zjeść cokolwiek. Zjadłem jeden kawałek. Wiecie jak jest bagieta czosnkowa, segmentowana taka. Jeden kawałek tylko byłem w stanie zjeść, bo od razu mój żołądek takie, o, ho, ho, nie, nie, nie. Ale no, wiedziałem, że muszę się zmusić, żeby było coś na żołądku. I po tym jednym gryzie mówię, dobra, okej, chociaż tyle, chociaż tyle jest tam. I znowu tam o, <laughs> i obok niego ustałem na pół godziny, wstałem i znowu poszedłem do obozowiska. Jak mnie spotkali, mówi, że o, ty, dzwoniliśmy do ciebie, martwiliśmy się o ciebie, gdzie ty byłeś? Ja mówię, że nie wiem, ja musiałem znaleźć gdzieś miejsce, to to i tamto. Ja nie wiem, mówią, ale ty stary jesteś przybity, jak ty sobie wyglądasz, idź się prześpi coś. A mówię, no idę do namiotu spać. Przespałem się dwie godziny.
Ale wstałem, tak nowonarodzony się poczułem, tak wstałem, mówię, ale się czuję dobrze, dobra. Całkowicie mi powróciła energia, powróciło wszystko, otworzyłem sobie puszkę z tuńczykiem, którą przywiozłem, wpierdzieliłem całą, mówię, ale czuję się pełen energii, dobra, teraz jest wszystko w porządku. Używamy wehikułu czasu i wracamy się do historii y, szukania namiotu przez trzy godziny, bo jeszcze nie opowiedziałem wszystkiego. Szukaliśmy namiot przez trzy godziny i najlepsze jest to, że za... <laughs> byliśmy no najebani mocno i potknąłem, nie zauważyłem się, bo tam wszędzie dosyć, że namioty były, to były linki, to było jak normalnie, nie wiem, jak w jakimś filmie, szklana pułapka, musiałeś kurwa styl żurawia robić, żeby przechodzić przez te wszystkie linki obok namiotów, ale nie udało się, wpadłem na minę, potknąłem się i normalnie tak na całą długą i dosłownie tak, tak przyrąbałem ziemią, aż szczękę całą poczułem, na szczękę się wywaliłem, tak pół. I to aż jak mi zatrzęsło wszystko w głowie, tak mi łeb napierdzielał. Jeszcze obok akurat ludzie stali, tylko usłyszałem, ty widziałeś, jak przyjebał szczęką o podłogę, ja pitole. <laughs> Tylko coś takiego usłyszałem. <laughs> No grubo było fest, no nie mogę, nie będę ukrywał, że niesamowite tam są spartańskie warunki i... Ale no wszystko spoko, że tam można spotkać właśnie ludzi, którzy tak bezinteresownie podejdą i się spytają, czy wszystko w porządku, czy mogą pomóc i tak dalej i tak dalej. Pierwsze szesnaście godzin mojego eventu właśnie wyglądało w taki sposób. Więc mówię, dużo osób by się zraziło strasznie na moim miejscu. Eee, ja mam coś takiego, ale mimo wszystko pozytywnie wspominam. Pozytywnie wspominam, była, było to niesamowite wydarzenie e, z pojebanymi, otwartymi ludźmi, z dystansem do siebie, gdzie cały czas się jakieś historie tworzyły na nowo. Polecam w stu procentach pojechać na coś takiego.